Myślałem dużo o, o mojej relacji z Kubą, o tym, jak wyglądała, o tym, co mogłem zrobić, o tym, czego nie zrobiłem. Mam do siebie bardzo dużo żalu w sytuacji, która zaistniała. Kilka rzeczy. Czytałem wasze komentarze, czytałem wasze głosy. Dziękuję za wsparcie, którego mi, które mi okazujecie, chociaż nie czuję się w ogóle, że jestem, że zasługuję na nie, a przynajmniej nie czułem się. Może dojdę do tego z jakimś czasem, gdy to przepracuję, ale w tej chwili yy, jest to ciężkie po prostu. No prawda jest taka, że się winię, że mam poczucie winy co do tego, co do tego, co się wydarzyło. Chciałem powiedzieć, co czuję. Yy, Rozmawiałem z Laurą, która nie ma mi w ogóle za złe. Mówi, że nie, nie mogłem wiedzieć, skąd mogłem wiedzieć. Rozmawiamy z Laurą teraz. Chciałbym, żebyście, jeśli, jeśli macie potrzebę zaoferowania mi wsparcia, ja sobie poradzę, zaoferujcie to wsparcie Laurze, bo to, co zrobiła, jej odwaga, ogromna odwaga, na którą się... Bo uwierzcie mi, że będąc blisko Kuby, wiedząc to, jak ciężkim był człowiekiem, to, to na co zdobyła się Laura, jest niesamowite. Jeśli byliście kiedyś w sytuacji, w której znalazła się Laura, jeśli byliście kiedyś w sytuacji, w której próbowaliście, w której, jeśli byliście kiedyś w jakiejś relacji z osobą uzależnioną, która nie potrafiła sobie radzić ze swoimi emocjami, jeśli wiecie, jak ciężka jest taka relacja, zaoferuj, to wiecie, przez co ta dziewczyna przechodziła. Jeśli chodzi o mnie i o Kubę, niektórzy są zaskoczeni co do tego, że nie jesteśmy przyjaciółmi, albo prawda jest taka, że oferowałem mu naprawdę dużo wsparcia w jego najcięższych momentach, których było dużo. I zawsze go wspierałem w tym. I myślę, że jeszcze moją relację z Kubą będę jeszcze długo mielił w głowie o tym, jak wyglądała, bo Kuba był osobą no, w tamtym momencie uzależnioną, czego ja zresztą, ja zresztą bardzo późno zobaczyłem. O, o jego alkoholizmie <laughs> dowiedziałem się dopiero, kiedy on mi powiedział, że idzie na odwyk. Um, bo um, ciężko, ciężko, ciężko jest taką rzecz zobaczyć obok siebie. Może to jakiś też, może tu jakiś element moich doświadczeń po prostu wcześniejszych z tym jest związany, ale <clears throat> Kubie zawsze oferowałem wsparcie i zawsze byłem dla niego i zawsze wierzyłem mu. Wierzyłem, że to, co mówi, że to, z czym się mną dzieli, to jest prawda, bo wierzyłem, że nasze wartości są identyczne.
Miał spinę z dziewczyną, miał spinę z dziewczyną. Kiedy opowiadał mi, jak chodził z nią do parku, jak świetnie się mają, jak się wspierają, jak... Um... Wierzyłem, kurwa, w niego, bo chciałem, żeby było mu lepiej. Pojawiło się to, że dziewczyna miała wtedy siedemnaście lat. Miała chyba siedemnaście lat, kiedy ja się o tym dowiedziałem. Jeśli ktoś śledził naszą twórczość, wypowiedzi Kuby, wielokrotnie się z tego śmialiśmy. Śmialiśmy się z dorosłych mężczyzn wiążących się z nastolatkami. Dla mnie jest to po prostu oznaka, no, jakiejś niedojrzałości emocjonalnej, ogromnej. I Kuba wszedł w taką relację. Kuba najpierw mówił o Laurze jako swojej przyjaciółce, a jakoś później zaczął, poinformował mnie o tym, że zaczynają, jakby, że zaczynają się spotykać. I, i, i ja miałem obraz Kuby, który z jednej strony jakby ze mną, może widzieliście TikToka, w którym jakiś odmawia jakiejś dziewczynie, ma siedemnaście lat. E, I z jednej strony mam ten obraz Kuby, w który kurwa szczerze wierzyłem, a z drugiej strony mam obraz gościa, który się wiąże z taką osobą. I mnie zapewniał o tym, że wszystko jest okej, spoko i, i, i że <laughs> i, i z jednej strony kurwa wszystkie lampki czerwone się zapalają, że kurwa to jest zupełnie wbrew moim wartościom, w to co wierzę, a z drugiej jest to Kuba, któremu zawsze pomagałem, któremu pomogłem kurwa pod Jance, któremu pomagałem, kiedy on się czuł źle, którego zastępowałem wiele razy, któremu zawsze oferowałem pomoc i które wierzyłem, że... I uwierzyłem po prostu. Nie zgłębiałem dalej tematu. Eee... I zdystansowaliśmy się wtedy bardzo. Eee, dla mnie to było po prostu kurwa dziwne, <laughs> że gość, dorosły gość był z siedemnastolatką. Eee, teraz żałuję, że ja po prostu nie powiedziałem, chłopie, kurwa, masz dwadzieścia pięć dwadzieścia sześć lat, jesteś z nastolatką, jest to ogromna różnica wieku, to nie jest dorosła osoba, ogarnij się. I żałuję do tej pory, że tego nie zrobiłem wtedy, bo mógłbym, mógłbym w ten sposób oszczędzić tej dziewczynie tego wszystkiego. I teraz nie wiem, czy jestem w pozycji, żeby w ogóle móc zrobić z tego jakąś, kurwa, wyciągnąć z tego jakąś, yy, jakiś morał czy coś, ale widziałem wiele ludzi, którzy pisali, że, że jak tylko się dowiedziałem, powinienem jakby od razu uciąć to. I jakby moje poczucie winy też mi to mówi. E, mówią, że nie, że nie, jakbym jak się dowiedział, to bym od razu to uciął, jakby nie ma opcji, po prostu jakbym zamknął wszystko, zamknął całą, to, cały, wszystkie te <laughs> jakby pięć lat, które ja z nim tworzyłem, kurwa, content, nie? Że to zamknęli od razu. E, pomyślcie o tym, jeśli jesteście osobą, która, jeśli jesteście taką osobą, pomyślcie o tym teraz, pomyślcie o tym właśnie, że zrobilibyście to, żebyście od razu to zamknęli, żeście zareagowali, żeście powiedzieli, że nie.
Miejcie teraz w głowie i posłuchajcie i zapamiętajcie, kiedy ja wam to mówię. Kiedy się znajdziecie w takiej sytuacji, się w takiej znajdziecie, czego wam nie życzę. To będzie o wiele trudniejsze niż sądzicie. To będzie... Nie zawsze będzie łatwe. To będzie osoba wam bliska, to, będą, to może być osoba wam bliska, to może być osoba, która, której mechanizmem jakby całym po prostu radzenia sobie z rzeczywistością jest manipulacja innymi ludźmi. I może to nie być takie proste, ale pomyślcie o tym błędzie, który ja, ja zrobiłem. Pomyślcie o tym, o czym teraz mówię i życzę wam, żebyście wy mieli tą odwagę, żeby to zrobić. Żeby uwierzyć w sobie, tej czerwonej lampce i powiedzieć, kurwa, nie. Pamiętajcie, kurwa, o tym, że zadeklarowaliście, że to zrobicie. I może w ten sposób, może w ten sposób, nie wiem, kurwa, unikniemy takiej sytuacji. Myślę dużo o Diance, myślę dużo o sytuacji z Dianką. Myślę o tym, myślę o tym, że dałem temu człowiekowi przestrzeń na naszym podcaście, żeby on mógł powiedzieć o niej to wszystko, co mi mówił, jakby o tym, że byli w ciężkiej relacji, o tym, że ona była uzależniona, o tym, że był współuzależnionym. I pamiętam później ten post Dianki, który ona napisała po tym wszystkim, do którego miała totalne prawo jako osoba, która też była częścią tego, a nie miała takiej platformy jak my. I pamiętam, jak Kuba odpisał na to swoim postem. I ja przeczytałem ten post, on mi go wysłał przed wysłaniem tego i ja powiedziałem, Kuba, jeśli to wszystko, co tam mówisz w tym poście, to jest prawda, jeśli tak czujesz, to to wysyłaj, to jest to. A teraz patrzę na to, co Dianka pisała w tamtym poście i porównuję z tym, co spotkało Laurę i widzę tyle podobieństw, że jest mi, kurwa, tak wstyd, że już wtedy nie zareagowałem. <clears throat> Zaraz po tym, zaraz po tym, gdy ten TikTok Laury wyszedł. <clears throat> Zacząłem patrzeć na daty tych wiadomości, które Laura pokazała i przeglądałem moje wiadomości z Kubą prywatne, które my wtedy jakby mieliśmy. I, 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 i w sposób jakiś taki, kurwa, ułożenia sobie tego wszystkiego. I w, w dniu, kiedy Kuba, kiedy Laura mówiła swojej koleżance o tym, że Kuba jakby zrobił jej awanturę o to, że ona jadła pizzę, ja z Kubą gadałem, kurwa, o zaburzeniach odżywiania tego samego dnia. O tym, jak dotyka, kurwa, ile dotyka osób. I on i mówił, no tak, jest to ogromny problem, wiesz, nawet Laura ma takie, ma coś takiego.
I jednocześnie, kurwa, on sam ją wpędzał w to. E, ja to jeszcze będę długo rozgryzał, kurwa, to wszystko po prostu, jak... Jak to wy... <clears throat> I, ty, i, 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 i tych rzeczy, które Kuba potrafił zaprezentować nie tylko wam, widzowie Jacek, kurwa, słuchacze D T P, <clears throat> tworzył zajebistą, kurwa, personę, którą się chciało wierzyć. I chciało wierzyć. I, i też potrafił zajebiście wykorzystać poczucie winy, mam wrażenie, że po sytuacji z Dianką, kurwa, my wszyscy mu uwierzyliśmy na słowo, że to on jest ofiarą tej całej sytuacji. Co do mnie, co do mojej, kurwa, przyszłości w tym wszystkim. Nie wiem. Um, dwóch typów podcast jest zakończony. Nie widzę tego po prostu w żaden sposób, tak? Moje wszyscy, jakby tworzyliśmy to pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Nie mam ochoty współpracować dalej z Kubą. Tyle. Z Jaceksem jest mi ciężej. Jaceks jest ogromną częścią, ważną częścią. Um, Jaceks jest społecznością, z której byłem zawsze dumny i, i boli mnie niesamowicie, że miejsce, społeczność, którą, dla których, która była dla tak wielu osób tak ważna, okazała się być współtworzona przez, że macie teraz te skojarzenia po prostu z tym związane. Że słuchając jego głos na nagraniach, słyszycie, wiecie co. Ja też przez to przechodzę teraz. Um, ja będę kontynuował streamowanie. Mm, wrócę do tego, nie wiem kiedy. Yy, yy, Jacek jako taki jest zakończony, jakby jest ważne, żeby powiedzieć, że pewna era się kończy, jest pewien etap, który zostaje zakończony. Ja myślę nad jakimś, nie wiem, nad prze... Bo z jednej strony jest to projekt, którym jest mi ciężko, ciężko jest mi myśleć o tym, że pięć lat tworzyliśmy razem to z Kubą, że Kuba jest taką częścią tego. A z drugiej strony ta społeczność, dużo tych rzeczy, kurwa, no powiem to, to jest moje. Jakby <laughs> ja tworzyłem Jaceksa tak naprawdę. Kuba robił czasem streamy, ale to ja byłem głównie zajmujący się Jaceksem, więc to jest kurwa moje. Więc chcę to jakoś po prostu przekształcić, iść dalej. E, jeśli nie ch- jeśli nie chcecie już być częścią tego, jeśli nie chcecie oglądać mnie już, bo zawiedliście się mną, co rozumiem totalnie, rozumiem to, kurwa, w chuj, rozumiem to. E, jeśli nawet, nie wiem, współczujecie mi, ale stwierdzicie, że no jest to dla was za ciężkie, po prostu zbyt dużo złych wspomnień, też to rozumiem. Dziękuję wam za te kilka lat. E, dziękuję wam serdecznie za to i przepraszam.
Za to, że kończy się to w taki sposób. Dla tych, którzy y, chcą jakby zostać z tym, no, będę was informował, nie wiem, dowiecie się po prostu w czasie, co, co, co chcę zrobić, co będę robić. Kiedy ja już to sobie wszystko prze, też prze, przeanalizuję, przemyślę.